Powód wystąpienia i powód sprzeciwu demonstracji młodych ludzi w Hiszpanii to powód ekonomiczny, związany z rynkiem pracy, z perspektywami i z przyszłością tych ludzi. Młodzi ludzie, którzy nagle stanęli przed wizją braku perspektyw i przed kryzysem, właściwie w sytu- znaleźli się w sytuacji kryzysu ekonomicznego państwa, które ma duże problemy z radzeniem sobie z kwestiami ekonomicznymi w skali swojej własnej i oczywiście w kontekście międzynarodowym. To są podobne wystąpienia, z którymi, które bardzo często obserwujemy w przypadku francuskim, kiedy zablokowany jest Paryż i związki zawodowe, czy też młodzież. Młodzież w ostatnim czasie również występowała w ostatnich miesiącach właśnie w, w przypadku Francji. Jest to wyraz pewnego sprzeciwu, pewnej dezaprobaty, braku akceptacji polityki bieżącej, no i przede wszystkim pewien wyraz krytyki. W przypadku Hiszpanii nie występuje to często, a nawet wręcz rzadko, bądź w ogóle. Tym bardziej, że poruszyło to faktycznie grupy młodych ludzi, które faktycznie bardziej aktywne są w państwie francuskim niż w porównaniu do państwa hiszpańskiego. W każdym państwie zagrożonym, w którym występuje, występują przede wszystkim dotkliwe skutki kryzysu gospodarczego, patrz Grecja, wiąże się to z prawdopodobnymi przyszłymi skutkami politycznymi, odsunięciem od władzy ekip rządzących. W przypadku Hiszpanii może to się wiązać z, z udzieleniem no, wotum nieufności i z odsunięciem od władzy ekipy rządzącej premiera Zapatero.
Nuestro partido ha liderado los grandes avances en favor de la igualdad, de la participación de las mujeres, de los derechos
Ostatnie wyniki wyborów lokalnych, wyborów samorządowych no, pokazały pewien sprzeciw i dezaprobatę wobec partii rządzącej, ogromny.
básicos, es porque detrás
Jak się wydaje, jeden z naj, jedna z największych porażek partii Zapatero.